Misterium o Bogu Ukrytym to projekt, który zostanie zrealizowany już wkrótce. Premiera dwudziestego siódmego maja o godzinie dziewiętnastej trzydzieści w Wieczerniku Jasnogórskim. A my mamy przyjemność gościć tych, którzy za ten projekt są odpowiedzialni. Pana Mariusza Domaszewicza, autora scenariusza, reżysera, pana Roberta Glińskiego, koordynatora projektu oraz aranżera muzyki, oraz pana Tomasza Drozdka, który pracuje w Miejskim Domu Kultury w Blachowni, która ten projekt, można powiedzieć, realizuje. Witam serdecznie na antenie Katolickiego Radia Fiat.
Szczęść Boże, witamy.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Zacznijmy może od samego Misterium o Bogu Ukrytym. Misterium oparte jest na tekstach Karola Wojtyły, na tekstach zatytułowanych Pieśń o Bogu Ukrytym. Zacznijmy od tych inspiracji, dlaczego w ogóle taki projekt powstał.
Projekt powstał, jak to wspomnieliśmy, dwadzieścia lat temu już. Premiera była w Katedrze Praskiej w Warszawie. Projekt powstał w ten sposób, że najpierw zamiarem naszym było z panem Romanem Ziemlańskim, kompozytorem muzyki, napisanie, stworzenie pieśni. No to był czas, kiedy dużo ludzi, artystów, prawda, próbowało coś wykonywać, pisać. Byliśmy bardzo tym zaangażowani w tym czasie. I ja po prostu przypadkowo dostałem cały zbiór utworów Karola Wojtyły i czytając wszystkie utwory, doszedłem do, do takiej, natknęło mnie coś i mówię, chwileczkę, nie zrobimy jednej pieśni, tylko zrobimy jakąś całość, która będzie niosła tyle, tyle treści, które, które tam odczytałem. Oczywiście ten projekt był, no, z mojej strony, że tak powiem, troszeczkę takim, byłem, byłem sam przerażony tym, za co, za co się wziąłem. Niemniej jednak po skończeniu tego projektu, który trwał chyba kilka miesięcy, postanowiłem nagrać to wszystko i wysłać po prostu za pomocą parafii w Warszawie do Watykanu. Okazuje się, że odpowiedź była bardzo pozytywna. Ojciec Święty wyraził zgodę, pobłogosławił wszystkim wykonawcom, także od tego momentu po prostu zaczęliśmy to przedstawienie grać. Potem nastąpiła przerwa. W tym momencie znalazłem się od niedawna tutaj blisko Częstochowy. Poznałem pana Roberta Glińskiego i to był w zasadzie taki początek, kiedy zaczęło mi chodzić po głowie, żeby coś zrobić ze wspaniałą grupą młodzieży, która pracuje w Miejskim Domu Kultury Blachowni. Widziałem kilka ich projektów, są naprawdę świetni i, i postanowiłem któregoś dnia zaproponować wspólną właśnie naszą pracę nad Misterium. I tak to się po prostu zaczęło. Myślę, że ten finał to będzie za dwa dni.
Pieśń o Bogu Ukrytym to nie tylko kunszt literacki Karola Wojtyły, ale również, można powiedzieć, poezja mistyczna. Co z tego, z tego doświadczenia Boga Karola Wojtyły będziemy mogli dostrzec w tym misterium?
I ja chciałbym jeszcze dodać, że oprócz pieśni o Bogu Ukrytym, to tam jeszcze są fragmenty pieśń o, o słońcu niewyczerpanym. Jest y, Wigilia Wielkanocna tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty, jest y, Brat naszego Boga. To są fragmenty. W sumie wyszła to poetycko-filozoficzna taka rozprawa nad samym sobą, nad każdym z nas. Czyli zawiera te wszystkie pytania dotyczące egzystencji, dramatycznych zmagań ze swoimi słabościami, także pytania o drogę do prawdy, do tajemnicy wiary i przemijania. I to misterium składa się w zasadzie z czterech części takich, można powiedzieć, rozważań. Czyli pierwsza część to jest inwokacja. Inwokacja to jest zwrócenie się z pytaniem o drogę do Boga. Rozważanie drugie to jest przemiana, to nadzieja na zrozumienie sensu życia. W przypadku dla Alberta nadzieja ta ma na imię miłosierdzie. I tu można byłoby ten wątek rozwinąć, ponieważ jeśli chodzi o, o brata Alberta, to jest ta jego wielka przemiana, kiedy malując obraz, bo tutaj mamy w podtekście, prawda, Adama Chmielowskiego, prawda, po namalowaniu tego obrazu nastąpił taki u niego wstrząs, taka przemiana, czyli oto człowiek, Chrystus ubiczowany z koroną cierniową i następuje przemiana i w tym momencie on zmienia swoje życie. To jest niesamowite. Po prostu zrozumiał sens swojego życia. I znamy historię, że został Albertem, prawda, bratem Albertem, czyli poświęcił swoje życie dla ubogich, dla biednych. No a potem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku nasz papież beatyfikował go na błoniach w Krakowie. Więc jaka niesamowita, niesamowite okoliczności literackich jak gdyby pewnych zamysłów. Skończyło się to realnym zdarzeniem niesamowitym. I to jest bardzo ważny taki punkt, bo każdy z nas ma w sobie tą nadzieję szukania tej prawdy, tej, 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 tej nadziei na swoje życie, na, na czym, co to jest. Więc tutaj w tym wypadku jest miłosierdzie, ale każdy z nas chciałby to znaleźć. Przede wszystkim miłość, miłość do drugiego człowieka. To są te ciągłe pytania. To jest ta część bardzo istotna, przemiany. Trzecia to jest odkupienie. Odkupienie to już jest, jak mówi Karol Wojtyła, to osiągnięcie bliskości Boga.
To nieustanny głód tego, który odszedł. Rozważanie czwarte, przejście, to jest uwieńczenie drogi do Boga. Być wpisanym w Niego nadzieją oznacza przejście, czyli Paschę. Misterium Paschale, tajemnica przejścia. Tak to jest w takim klimacie, jest wszystko zawarte w tych czterech właśnie rozważaniach.
Misterium o Bogu Ukrytym to także duże przedsięwzięcie. Biorą w nim udział zarówno profesjonaliści, jak i amatorzy, młodzież. Panie Robercie, proszę powiedzieć, jak wyglądała praca z takim dużym zespołem?
Przy pracy z tym zespołem, z całym tym przedsięwzięciem korzystałem z doświadczeń, które jakby wcześniej zafunkcjonowały u nas w instytucji, ponieważ można powiedzieć, nie jest to pierwszy taki projekt, jest to pierwszy taki duży projekt realizowany z takim, z takim rozmachem przez nas, z udziałem właśnie i partnera zewnętrznego i, i generalnie partnerów zewnętrznych, bo możemy powiedzieć, że produkowaliśmy siódmy raz na halach Świętego Józefa w styczniu mszę rokową kolędową, która no, stała się takim jakby tradycyjnym miejscem naszego programu funkcjonowania firmy. Mieliśmy doświadczenie właśnie z pracy takiej właśnie projektowej przy mszy wędrującego do tekstów Stachury, gdzie no, był to dość duży taki projekt animacyjny właśnie. Chodziło o to, że za pomocą narzędzi jakichś artystycznych staramy się animować społeczność lokalną, to młodzież, ale nie tylko młodzież, prawda? Bo to wiadomo, że za każdym młodym człowiekiem, który bierze udział w takim projekcie, stoi jeszcze jego rodzina, jego bliscy przyjaciele i tak dalej. I, i oni wszyscy w jakiś tam sposób, mam nadzieję, bardziej pośrednio lub bezpośrednio wspierają nas w różne, na różne sposoby, e, uczestniczą w tym, prawda? Więc e, jeśli chodzi o konkrety, w, akurat w tym wypadku projekt rozpoczął się pod koniec stycznia właśnie, kiedy z panem Mariuszem odbyliśmy rozmowę właśnie po naszej siódmej mszy na halach. Pan Mariusz stwierdził, że jest to na takim poziomie podane od strony jakby wykonawczej i technicznej, bo tutaj muszę też wspomnieć o Konradzie Popielu, który wspomaga nas techniką całą nagłośnieniową i robi to w zasadzie tak, no, można powiedzieć, półcharytatywnie. Zdajemy sobie sprawę z tego, że, że koszty takich przedsięwzięć są olbrzymie. My tych pieniędzy nie mamy, po prostu jesteśmy biedną instytucją, która ma, ma swoje problemy i musimy się z tym jakoś tam barować i dawać sobie radę. Wówczas właśnie po odbyciu tego, tego wydarzenia liturgicznego, tak mogę to nazwać, dosyć głośnego, w decybelach i, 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 i w różnych emocjach. Mariusz zaproponował nam właśnie coś takiego, żeby zrobić to misterium. Przygotował się bardzo dobrze na spotkanie z dyrektorem instytucji, z panem Karolem Ostalskim, który, pozdrawiamy go, choruje nam niestety, ale mam nadzieję, że niebawem do nas powróci do firmy. Wówczas ustaliliśmy, jak to ma wyglądać. Mariusz naszkicował dokładnie swoją wizję tego projektu. Ja otrzymałem wszystkie niezbędne materiały, płytę z performancem D V D, z premierą właśnie tego, tego widowiska. Wyjechałem na cztery dni na rekolekcje i walczyłem z tym <laughs> u ojców karmelitów w Piotrkowicach, pisząc te aranżacje wszystkie i napisałem to, wróciłem, porozmawiałem z pozostałymi muzykami zespołu, z Justynką Kopiszką, która przygotowywała wokalistów, z każdym z instrumentalistów, czy po prostu jest w stanie włożyć w to swoją pracę, bo chodziło o pracę jakby nie było wolontaryjną. Nikt za to nie bierze pieniędzy, oczywiście my jako pracownicy, wiadomo. Natomiast cały sztab ludzi, a jest tych ludzi tam grubo ponad trzydzieści osób, są zaangażowani w to wolontaryjnie, więc po prostu bez żadnych gratyfikacji widzą w tym jakąś, jakąś ideę, jakąś możliwość samorealizacji. No ja myślę, że tego Boga ukrytego również w jakimś tam sensie każdy z nich indywidualnie. Zaczęła się praca taka dosyć intensywna, ustaliliśmy to właśnie metodą projektową, że jeśli rozkładamy ten czas, miały to być trzy miesiące, jesteśmy lekko spóźnieni w okolicach miesiąca, ale to było związane z tym, że tych uroczystości beatyfikacyjnych Jana Pawła drugiego było bardzo dużo. Nie chcieliśmy w gąszczu tych różnych obchodów gdzieś przepaść, stracić się. A poza tym, no, jakby szczęśliwym trafem, muszę tutaj wspomnieć o, o, o ojcu Mateckim z, z Jasnej Góry. Szczęśliwym trafem jakoś weszliśmy na siebie i po prostu reszta potoczyła się już błyskawicznie, bo też chodziło o ustalenie terminu, tych wszystkich spraw, wymogów technicznych i tak dalej, i tak dalej. I, i zdajemy sobie sprawę z tego, że zaistnieć w klasztorze w taki sposób, jak nam się udało, jest to dla nas ogromny sukces. Liczymy na, na to, że, że jednak pojawią się jacyś ludzie na tym. Robimy różne ruchy, ruchy reklamowe, jeśli chodzi o wszystko, co można w zasadzie zrobić. Bo to jest w ogóle dla mnie dosyć, dosyć e, takie nobilitujące, ponieważ w gąszczu różnych problemów, które się pojawiały przez, przez te, przez te miesiące pracy, no jednak wyłaniało się to, że im bliżej tego terminu widzieliśmy jakąś nadzieję na to, że to się uda zrealizować. Jest to, muszę tak jak powiedzieć, tak jak powiedziałem na wstępie, jest to taki najpoważniejszy projekt, w którym pierwszy raz w ogóle ekipa pracowała w podgrupach, później zgrywaliśmy to wszystko do kupy razem, no wychodziły co chwilę różnego rodzaju tam problemy z drobiazgami, ze szczegółami. No i tak pozostało do dzisiaj. Pracujemy nad tym intensywnie. No i ty- tyle mogę na ten temat powiedzieć.
Zapraszając naszych słuchaczy na to misterium, powiedzmy, czego odbiorca tak od strony muzycznej może się spodziewać. Teksty Karola Wojtyły, mam nadzieję, że w jakiejś tam mierze słuchaczom naszym są znane. A czego od tej strony muzycznej? Czy to będzie takie mocne brzmienie?
Mm. Generalnie mocne brzmienia w muzyce chrześcijańskiej to, to nie żadna nowość, prawda? No, oczywiście one się tam pojawią, z tym, że chciałbym uspokoić wszystkich, wszystkich znawców poezji Karola Wojtyły, że starałem się wraz z moimi przyjaciółmi zrobić to w taki sposób, aby nie przesłonić gdzieś przesłania i przede wszystkim skupialiśmy się nad tym, gdzie te momenty dramatyczne w jakiś sposób muszą oddziaływać mocniej na, na słuchacza, wtedy ta muzyka brzmi mocniej, prawda? Ale oczywiście są momenty, które są zupełnie delikatne i takie bardzo w jakiś taki sposób wysublimowane, podane przez nas, które również przypadną do gustu nieco bardziej wiekowej publiczności. Nie jest to projekt skierowany do tylko i wyłącznie do ludzi młodych, aczkolwiek takim zamierzeniem było pierwotne założenie Karola Wojtyły, żeby pokazać tego Boga właśnie temu młodemu człowiekowi, prawda, z tym młodym ludziom, z którym on właśnie przez całe swoje życie, jeszcze późniejszy pontyfikat, poświęcał bardzo dużo swojego czasu i swojej modlitwy.
Tak, do młodych Jan Paweł drugi wychodził nieustannie. Czy trudno jest młodzież we współczesnym świecie, a także w takich małych środowiskach jakichś lokalnych, tak jak na przykład Miejski Dom Kultury w Blachowni, zorganizować wokół takiego projektu, panie Tomaszu?
Myślę, że najważniejsze jest to, że trzeba mieć świadomość, że młodzież jest. I często używane stwierdzenie, że młodzież jest taka czy inna, dla mnie jest zdaniem do wyrzucenia do kosza. Młodzież po prostu jest i z nią trzeba pracować. Ja pracowałem wcześniej w szkole, z wykształcenia pierwotnie jestem pedagogiem, nauczycielem. Później zacząłem pracę w M D K u i to jest dla mnie najistotniejsze, że po prostu młodzież chce, żeby z nią rozmawiać i trzeba tylko używać odpowiedniego języka i w odpowiedni sposób ich potraktować, a przede wszystkim stanąć i pokazać im gest, gest otwartości. Młodzież, jeśli się chce ją przyjąć, młodzież przyjdzie. I to nie jest prawda, że młodzież nie chce dotykać rzeczy wartościowych. Młodzież chce dotykać tych rzeczy i, i, i to widać w realizacji naszego projektu. U nas realizujemy projekty o różnym wymiarze, prawda? Było wspomniane o, była wspomniana Stachuriada, moc, mocny filozoficzny, filozoficzny też materiał pod względem y, tekstów. Są kolendy, bardziej radosne, prawda? Są też projekty, tak jak muzyka lat sześćdziesiątych, totalnie rozrywkowe, ale kiedy wychodzimy z projektem Misterium o Bogu Ukrytym, ta młodzież jest ta sama. Myślę, że tak jak tutaj Robert wspomniał, że tego Boga Ukrytego też, też zauważają. Najistotniejsze dla mnie w pracy z młodzieżą jest to, żeby odpowiadać na, na, na ich potrzeby, a pierwszą potrzebą, jeśli chodzi o młodzież, jest to, żeby oni czuli, że są akceptowani i że chce się z nimi rozmawiać.
Zapraszamy wszystkich na Misterium o Bogu Ukrytym. Przypominamy, że odbędzie się ono dwudziestego siódmego maja, czyli już w najbliższy piątek, początek dziewiętnasta trzydzieści, Wieczernik Jasnogórski. Dlaczego warto przyjść na to misterium?
Przede wszystkim warto przyjść, żeby posłuchać wspaniałych, pięknych, tak jak powiedziałem na początku, poetycko-filozoficznych tekstów Karola Wojtyły, głębokich, dotyczących każdego z nas. Zastanowić się, zadumać nad sobą, nad każdym. I zapraszam serdecznie.
Jeszcze dodam, że od strony realizacyjnej jest to projekt międzypokoleniowy i jeśli chodzi o odbiorców, takie jest nasze też założenie. Tak jak tu Robert wspomniał, od stron-, strony muzycznej, tam będzie coś dla każdego. Także zapraszamy wszystkich, niezależnie od wieku.
Naszymi gośćmi byli pan Mariusz Domaszewicz, autor scenariusza oraz reżyser, pan Robert Gliński, koordynator projektu, aranżer muzyki i pan Tomasz Drozdek, też z tym projektem związany, z Miejskiego Domu Kultury w Blachowni, która ten projekt realizuje. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Do ciebie wołam, człowieku. Ciebie szukam, w którym historia ludzi może znaleźć swe ciało. Ku tobie idę i nie mówię przybądź, ale po prostu bądź. Bądź tam, gdzie w rzeczach żaden nie widnieje zapis, a człowiek był, był duszą, sercem, pragnieniem, cierpieniem i wolą, gdzie go trawiły uczucia i palił najświętszy wstyd. Bądź jak wieczysty sejsmograf tego, co niewidzialne, a rzeczywiste. Szukam dla całej historii Twojego ciała. Szukam Twej głębi.